Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na ósmy dzień stycznia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, trzeci rozdział, wersety od trzynastu do siedemnastu. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego na niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Moi drodzy, Niedziela Chrztu Pańskiego przypomina nam właśnie ten moment, kiedy Jezus przyjął od Jana chrzest w Jordanie. I dzisiejszy fragment Ewangelii Mateuszowej przypomina nam ten fakt. Czego możemy nauczyć się z tego wydarzenia? Otóż po pierwsze, moi drodzy, chciejmy wrócić do momentu naszego chrztu. Nikt z nas najprawdopodobniej nie pamięta tego momentu, bo w zdecydowanej większości, a pewnie nawet wszyscy, zostaliśmy ochrzczeni jako, jako małe niemowlęta. I od tamtego momentu jesteśmy tymi umiłowanymi dziećmi, których Bóg wybrał, którym Bóg dał łaskę przybranego synostwa. I wdzięczność powinna rodzić się w naszych sercach, że tak naprawdę bez żadnej naszej zasługi otrzymaliśmy tak wiele. Ale z drugiej strony warto byłoby, abyśmy zadali sobie to konkretne pytanie, na ile jestem wierny łasce sakramentu Chrztu Świętego. Jezus nie musiał przyjmować chrztu pokuty od Jana w Jordanie, bo był sprawiedliwym. Natomiast, tak jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, mówi do Jana: ustąp teraz, bo, bo tak godzi się wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Jezus chciał wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Chciał uczynić wszystko, aby dać nam konkretny przykład i konkretny wzór do naśladowania. Mimo że nie musiał, jako jeden z nas staje w szeregu z grzesznikami i czyni wszystko, co sprawiedliwe. I tak samo my, moi drodzy, warto, abyśmy starali się w naszej codzienności wypełniać wszystko, co sprawiedliwe. Zawsze pamiętajmy o tym, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Czy Dotyczy to naszej zwykłej codzienności, czy spraw poważnych, czy błahych. Starajmy się być ludźmi sprawiedliwymi. Zawsze pamiętajmy o tym, że otrzymaliśmy od Boga tak wiele za darmo, natomiast odpowiedzią właśnie na to Jego wybranie i na ten Jego dar jest nasza wierność w codzienności, nasza sprawiedliwość, o którą walczymy, której staramy się być wierni. Z Bożą pomocą, z pomocą Ducha Świętego oczywiście jest to możliwe. Dlatego też, moi drodzy, nie myślmy sobie, że jesteśmy zbyt słabi sami, a i owszem, jesteśmy za słabi, natomiast z Bożą pomocą damy radę. Dlatego też, moi drodzy, wdzięczni łasce sakramentu Chrztu Świętego, z pokorą prośmy dobrego Boga w naszej codzienności o to, by nas wspierał swoją pomocą, by nas wspierał swoimi łaskami, byśmy potrafili wypełniać wszystko, co sprawiedliwe. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.